Chodźmy zobaczyć efekt końcowy, czyli torbę uszytą z zasłony. Oto i ona. Wyjątkowa torba uszyta z zasłony. Posiada woreczek, bo to może być torba plażowa, więc tutaj możesz sobie wrzucić mokry strój lub jakieś owocki. Fajny, ozdobny sznureczek, kieszonka na zamek. Oczywiście jest moja metka. Boczne duże kieszenie. W środku ta sama podszewka. Kieszonka na rzep, bo kieszonek nigdy za wiele. Kolejna metka. Fajne uszy. Czego chcieć więcej? Chyba tylko plaży. Daj znać w komentarzu, co o niej sądzisz.